Cześć, tu Sonia z podcastu Praktycznie i Dietetycznie. Witam w piątym odcinku drugiego sezonu podcastu, który poświęcę żywieniu dzieci, raczej trudnościom z prawidłowym żywieniem dzieci w dzisiejszych czasach, bo jest to temat bardzo skomplikowany i widzę, że bardzo dużo osób się z nim mierzy i zauważyłam, obserwując różne obszary, które dotyczą żywienia dzieci, gdzie może leżeć problem i jak można szukać rozwiązań. Jeżeli temat żywienia dzieci jest Ci bliski, jeżeli jesteś rodzicem, nauczycielem, pedagogiem czy osobą, która po prostu ma kontakt z dziećmi, zapraszam do posłuchania tego odcinka i do podzielenia się refleksją w komentarzu, bo myślę, że taka wymiana doświadczeń może być pierwszym krokiem do większych zmian, a działanie w pojedynkę w przypadku żywienia dzieci jest niestety skazane na porażkę, a nawet jeśli nie porażkę, no to bardzo długą, ciężką walkę. I jest to inny kaliber niż w przypadku osoby dorosłej, która po prostu chce zmienić nawyki, pewne rzeczy może łatwiej wdrożyć, chociaż to też nie zawsze u wszystkich dorosłych jest takie proste, bo dorośli mają problem z wieloma rzeczami, a co dopiero dzieci. To co? Zaczynamy. Zapraszam. Jeżeli chodzi o żywienie dziecka, to myślę, że no, te zalecenia w ogóle na przestrzeni ostatnich lat bardzo się zmieniły i samo rozszerzanie diety w tej chwili już wygląda inaczej niż dziesięć piętnaście lat temu, już nie mówiąc o tym, jak wyglądało trzydzieści lat wstecz, kiedy, czy czterdzieści, kiedy podawało się dzieciom na dzień dobry herbatę z rumianku, karmiło w zegarku, podawało zupki w trzecim miesiącu życia i tak dalej. Obecnie wiemy, że to nie jest dobre i nawet to, co kiedyś zalecano, że tam dzieci dostawały żółtko, potem białko osobno i tak dalej, no to w tej chwili jest to inaczej. I to, co widzę ogólnie u młodych rodziców, u młodych mam, to jest duża świadomość, duża świadomość tego, jak to żywienie wpływa na dzieci, na ich zdrowie, na nawyki i taka chęć, aby od małego wprowadzać te, te rzeczy, żeby uczyć te dzieci po prostu, jak jeść. I zazwyczaj jak mamy takiego niemowlaka, który przełamie te pierwsze lody, no to tak do pierwszego, drugiego roku życia te dzieci zazwyczaj jedzą tak w cudzysłowie ładnie. Czasami jest tak, że roczniak je więcej niż dwulatek, co też można naturalnie zaobserwować. Natomiast dziecko, które idzie do żłobka, czy idzie do przedszkola, często się tak w cudzysłowie psuje z jedzeniem. Dlaczego? Bo tam spotyka bardzo różne dzieci. Tu już nie mamy tylko wpływu, no to jest tak naprawdę już poza naszym wpływem, bo nie jesteśmy w stanie przypilnować, czy dziecko zje to, czy zje tamto. Śniadania czy menu w ogóle w placówkach są różne, tak? Są lepsze, są poprawne, czasami są takie, że po prostu no, lepiej nie komentować. I to wynika z bardzo wielu różnych rzeczy, ale to za chwilę powiem, jeżeli chodzi o placówki, bo one też mierzą się z pewnymi wyzwaniami i szukają kompromisów. Natomiast tak z perspektywy rodzica i dziecka, to dziecko, które idzie do przedszkola, może zaobserwować u innych dzieci fuj, to jest niedobre i tak dalej. Może być też tak, że na przykład w domu nie jadło słodzonych serków, a w przedszkolu się pojawiły na podwieczorki, bo panuje dalej takie przekonanie, że podwieczorki dla dzieci to powinny być biszkopty, ciastka, coś słodkiego, no bo zjedzą i nie będą głodne. I na zasadzie jest to odhaczone. Tylko że to buduje też nawyk jedzenia czegoś słodkiego non-stop codziennie. I jest w ogóle niezgodne z wytycznymi Państwowej Inspekcji Sanitarno-Epidemiologicznej, bo układam jadłospisy też dla cateringu dietetycznego, który przygotowuje posiłki dla przedszkoli, także ten temat jest dla mnie też na czasie. I, i tu te, często też właśnie proponuję takie zdrowsze zamienniki, bo co ciekawe, te zdrowsze zamienniki, które są również, myślę, że dosyć atrakcyjne, jak na to, że są ogólnie zdrowsze, są często w podobnej cenie albo jest niewielka różnica, tak, między jogurtem, który jest naturalny, wymieszany z owocami, na przykład Jogobella bez dodatku cukru, albo właśnie Fruvita Pure, które, które są w Biedronce, są generalnie w podobnej cenie jak serki typu Danio czy serki waniliowe, które mają bardzo dużo cukru. Ale wracając do tego dziecka, no to ono idzie do przedszkola, potem idzie do szkoły i tam spotyka się z innymi dziećmi, które mają różne nawyki i rodzic już przestaje być aż tak bardzo ważnym jakby przewodnikiem. Może być tak, że dziecko ma spakowaną super zdrową śniadaniówkę, ale widzi, że koledzy przynoszą słodycze albo w sklepiku czy w automacie dostępne są inne produkty, które kuszą. Nie wszystkie dzieci jakby są w stanie się nad tym kontrolować. Nie zawsze chodzi o jedzenie niezdrowych rzeczy, tylko często o, o taką jakby chęć samodzielności albo taką radość, że to w ogóle wylatuje i tak dalej. Myślę, że też sporo złego robią influencerzy, tak jak ze słynnymi wojankami. No, jeżeli chodzi o ten marketing, który jest dosyć agresywnie celowany w nieświadome dzieciaki, które to łykają dosłownie jak pelikany, śpiewają piosenki i odwoływanie się do zdrowia w przypadku takich małych dzieci no jest tak naprawdę jest nieskuteczne, bo one to mają w nosie, czy teraz zachorują, czy nie, bo na chwilę obecną czują się dobrze, a ta perspektywa jest dla nich bardzo odległa. Więc jakby samo tłumaczenie jedz to, bo jesteś zdrowy i tak dalej, bo to jest zdrowe, masz być zdrowy, To one powiedzą tak, tak i potem pójdą i kupią to dalej. Więc jakby ta perspektywa, dlaczego o niej mówię? Bo tu chodzi o to, że znowu jakbyśmy się cofnęli do rozszerzania diety, to tam jest podział odpowiedzialności, że dziecko wybiera, co zje z tego, co rodzic zaproponuje i ile zje. Czyli ono po prostu poczuje sytość, przestaje jeść i to naszym jest obowiązkiem, aby uszanować, nie wpychać na siłę. Natomiast naszym obowiązkiem jest to, żeby w lodówce były rzeczy, które są dla tego dziecka dobre, zdrowe, odżywcze i aby ogólnie w jego otoczeniu były po prostu takie produkty, które są okej, bo po prostu no, po to sięga, tak? Więc tak jak dawniej ludzie po prostu no, jedli trochę lepiej, chociaż to też można by polemizować z tym. Natomiast na Facebooku oczywiście wszyscy z nostalgią wspominają, że kiedyś to były czasy, jeżeli chodzi o jedzenie. Natomiast jeżeli chodzi generalnie o słodycze, mięso, wędliny, to było takie ograniczenie z góry, bo po prostu te produkty były limitowane, były na kartki, ludzie musieli się nachodzić, nastać, żeby je zdobyć. No i ciężko było o nadmiar. A w tej chwili my mamy nadmiar wszystkiego z każdej strony. I to nie jest tak, że te dzieci są takie biedne, bo one już tego słodkiego, że im nie wolno, że już im zabierzemy dzieciństwo, że nie pozwolimy im jeść słodyczy, bo ja zawsze zaczynam wstęp nawet na wszelkich prelekcjach z dzieciakami, że informując ich o tym, że nie zabraniam jeść słodyczy, tylko uczę, jak te słodycze jeść lepiej, ale i tak fajnie, jak gdzieś tam podstawą jest ta dieta, która jest po prostu zdrowa, normalna, bo jak mamy zbilansowaną tą dietę, ja to widzę po pacjentach, nawet widzę to po sobie, że jak jem ogólnie z tak zwanym niskim ładunkiem glikemicznym, czyli konkretnie, na przykład pełnoziarniste pieczywo, tam z dużą ilością białka i warzywami i tak dalej, to mój poziom cukru jest na tyle stabilny, że mnie nawet nie ciągnie do słodkiego. Te cukierki mogą leżeć, a ja jestem po prostu na nie oporna. A jeżeli jem przypadkowo z łapanki, trafi mi się gorszy dzień, to potem no, jest walka ze sobą, bo człowiek jest cały rozregulowany. Więc jedną z takich największych tarcz, najlepszych tarcz, jakie możemy dać naszym dzieciom, no to właśnie nauczyć je tych nawyków, żeby jadły po prostu nieprzetworzone, proste produkty. I tu jest problem, bo jak one mają stały dostęp do kuszących, słodkich, przetworzonych rzeczy i, i tym się najedzą. I, i pojawi się też sytuacja, że na przykład jedzą na każdej przerwie, coś tam podziubdziają, to potem się okazuje, że na przykład jak przychodzi pora obiadu, czy w domu, czy w szkole, to ten obiad jest tylko też tak spróbowany po macoszemu, no nie? I czy to są po prostu dzieci zapchane tym, tym, co jadły w międzyczasie, co podjadały.
I, i to jest problem, tak? Bo jak mają się nauczyć dobrych nawyków, jak ma im smakować taka żywność nieprzetworzona, skoro non-stop jedzą coś, co jest słodkie, mocno słone, które ma intensywny smak, który pobudza, który powoduje wahania cukru, czyli przez chwilę te dzieciaki są pobudzone, co często nauczyciele podkreślają na lekcjach, no bardzo się odbija na ich zachowaniu, a za chwilę są przymulone i tak w kółko. I mówię o tym, bo jest coraz większy problem generalnie z insulinopornością, z nadwagą u dzieci i młodzieży w Polsce. A mamy teraz taki tryb życia wszyscy, że po prostu no, tej aktywności fizycznej jest po prostu mniej. Mamy mniej okazji, żeby ten cukier spalać, a mamy dużo więcej okazji, żeby mieć tą żywność wysokokaloryczną pod ręką. I to są idealne warunki do rozwoju cukrzycy, insulinoporności, stanów zapalnych. I takie dzieciaki, które potem wchodzą w okres dojrzewania, zaczynają się mierzyć z różnymi takimi komplikacjami, od takich bardziej psychodietetycznych, tak, czy od tego, od samopoczucia, od samooceny. Może pojawić się wstyd przed ćwiczeniami na W F-ie, bo trudniej się biega, ciężej się biega, bardziej się pocą, kompleksy przy rozbieraniu, przebieraniu, przy, przy koleżankach, kolegach, czy nawet chęć podobania się innym, chęć takiego samoakceptacji. No, temat rzeka. I plus oczywiście kwestie zdrowotne, kiedy na przykład u dziewczynek pojawiają się zaburzenia miesiączkowania, które mogą później w przyszłości negatywnie wpłynąć na płodność. I też to jest też taka kula śnieżna, że jak u takiego dziecka nam się rozwija insulinooporność, to ono się będzie robiło takie osowiałe, może mieć problemy z koncentracją, może mieć ogólnie coraz większą niechęć do aktywności fizycznej, bo po prostu poziom energii takiej życiowej u takiego dziecka jest niższy. Więc myślę, że tutaj też jest to istotne, aby stworzyć tym dzieciakom, nie tylko robić takie programy edukacyjne, rozdawać marchewki i tak dalej, ale stworzyć im warunki, które będą sprzyjać temu zdrowemu żywieniu. I jest jeszcze jeden problem, który może być, wydawać się moralno-etyczny, no bo kwestia jest też tego, że jakby dzieci, które żyją w takim społecznym układzie, jakby jeden od drugiego podpatruje, tu pewnie bardziej by się mógł jakiś psycholog wypowiedzieć, czy pedagog, ale no są dzieci, które są na przykład takimi w cudzysłowie liderami, że podążają za nimi inni i chętniej naśladują. Czy po prostu jeżeli wszyscy robią coś, tak, bo bardzo często pojawia się taki argument, ale wszyscy mają telefon, ale wszyscy przynoszą coś słodkiego, wszyscy mają pieniądze do automatu i jeżeli wszyscy to mają, to uznawane jest to za normę. I można by pomyśleć, jak fajnie by było, gdyby normą było przynoszenie normalnej kanapki czy zdrowych produktów, bo spotykałam w swoim gabinecie dzieciaki, które wstydziły się wyciągać kanapki na przerwie, I wstydziły się generalnie jeść, gryźć, tak? Bo bały się, że się gdzieś tam pobrudzą. To też warto z dzieckiem rozmawiać, bo, no bo różne rzeczy się pod tym mogą kryć, że ono na przykład nie zjada czegoś w szkole. I tu jest ważne, żeby też nie budować takiej presji, czy żeby dziecko nie czuło strachu, żeby nie, nie, nie kryło się przed nami ze wszystkim, bo może bać się oceny, krytyki czy jakiejś kary. A tu bardziej chodzi o to, żeby rozumiało, że tu ma wsparcie i może o wszystkim powiedzieć, czyli takie zniesienie presji i raczej przyjazna atmosfera, bez takiej nadmiernej nerwówki wokół tego całego jedzenia. Wiem, że to może brzmieć skomplikowanie i może się wydawać, jak to w takim razie cokolwiek zmienić, więc od razu uprzedzam, trzeba się uzbroić w cierpliwość, bo zmiany nawyków, zwłaszcza u dzieci, to jest proces. To się nie dzieje tak jak metamorfozy, które pokazują w internecie często, ktoś tam schudł dziesięć kilo w trzy miesiące i tak dalej. Nie, to są takie dużo mniejsze, subtelne zmiany, które jak się obejrzymy później rok, dwa lata wstecz, to naprawdę przynoszą te efekty. I plusem tego, że one się dzieją powoli, jest to, że możemy wtedy tak naprawdę no, takie solidne fundamenty postawić, które potem zostaną z tymi dziećmi, bo musimy się spodziewać, że teraz no, żywieniowo będą zupełnie inne czasy i te obecne pokolenia, które funkcjonują, z jednej strony może nam się wydawać, że fajnie jest dobrobyt, wszystko w sklepach jest, ale trzeba się nauczyć funkcjonować w takiej kulturze nadmiaru, w marketingu, który agresywnie atakuje nasze słabości, bo kiedyś marketing jakby w ogóle, bo kiedyś marketing skupiał się wokół naszych potrzeb, a w tej chwili marketingowcy szukają słabości, więc doskonale znają słabości dzieci, doskonale znają słabości młodzieży, wiedzą, jakie są luki w niedojrzałości ich mózgu, na co są podatni i przez to też bezbronni. Więc uważam, że tutaj warto interweniować na tym etapie. Wielu problemów i chorób możemy uniknąć. A dlaczego o tym mówię? No bo coraz częściej, nawet w, nawet w onkologii, lekarze wspominają o tak zwanej higienie genomu, czyli całego naszego materiału genetycznego, w zależności od tego, jak my żyjemy, czy my się wysypiamy, czy jesteśmy aktywni fizycznie, czy dobrze się odżywiamy. Od środowiska niestety no, też wiele zależy, ale jak to wszystko zbierzemy w jedno, to będzie miało bardzo duży wpływ na stan zdrowia w przyszłości, bo musimy też pamiętać o tym, że choroby nowotworowe to są choroby genetyczne, genetyczne, czyli wynikające z uszkodzenia naszego materiału genetycznego i niekontrolowanego podziału komórek. I wielu z nich możemy zapobiec na tym etapie. I myślę, no, spotykam wiele osób, które żałuje, że nie miało takiej wiedzy, bo jednak to jak stracimy zdrowie, no to tak naprawdę cała reszta przestaje się liczyć, bo ciężko jest jakby, cała reszta przestaje się po prostu liczyć. Wracając do dzieci, i grupy, tak, to oczywiście warto ich uświadamiać, można zrobić zajęcie, pokazać, ile cukru jest w różnych produktach, ale na takim etapie właśnie jeden trzy, takich młodszych dzieciaków, to bardzo pomaga siła grupy. I tu bardzo ważne jest, żeby też zaangażowali się rodzice. Myślę, że to jest temat też taki delikatny, bo mogą być różne poglądy, mogą być różne cele. Ktoś powie, że nikt mu nie będzie dyktował, co on ma nosić do szkoły, tak? Że on zamierza dziecku dawać drożdżówkę albo będzie dawać mu pieniądze do automatu i koniec, tak? Więc jakby to dla niego nie będzie miało znaczenia. Więc taka jedność w myśleniu też jest bardzo istotna i myślę, że warto nawet nie atakować takich rodziców, tylko uświadomić im, jaki to ma wpływ na ich dziecko, co mogą też zyskać dzięki takim zmianom, bo musimy pamiętać o tym, że tu nie chodzi tylko o, o to, czy ktoś tyje, czy ma nadwagę, czy nie, ale również o to, jak to dziecko będzie myśleć, jak ono będzie skoncentrowane, a w tej chwili no, z koncentracją no, bywa różnie u naszego społeczeństwa i na pewno będzie to jedna z takich przydatnych umiejętności w przyszłości. Więc od koncentracji dużo zależy, a ta koncentracja zależy też od diety, od tego, co spożywamy. Więc zachowanie dziecka też generalnie, tak? Czy będzie nadmiernie pobudzone, czy będzie spokojne, czy będzie nerwowe, czy będzie gdzieś tam skakać, a potem będzie przymulone, nic mu się nie będzie chciało, więc jakby to też będzie się przekładało na tą korzyść. I, i warto uświadamiać to, że właśnie wtedy dzieci, kiedy zobaczą, że to jest normą, to one będą to łatwiej powielać i przyswajać. I oczywiście to się nie zdarzy od razu, bo myślę, że w całym procesie wiele osób może mieć momenty takie załamki, że to nie działa, że to nigdy nie zadziała, że oni tu są uświadomieni, a zaraz zrobią inaczej. No naprawdę, potrzeba czasu, żeby tam zaskoczyło. Czasu i cierpliwości i dobrego przykładu. Więc tutaj ze strony rodziców też warto. Myślę, że też jest jeszcze problem, tak jak spojrzymy od strony dziadków, cioć, osób odwiedzających dzieci, bo w Polsce dalej panuje takie przekonanie, że jak się odwiedza dzieci, to trzeba coś słodkiego przynieść. I ja próbuję od tego odejść, nawet jak moja córka, jedna czy druga, chodzą na urodziny do dzieciaków, to nie wkładam słodyczy, tylko wolę kupić naklejki, tatuaże do, do głównego prezentu, tak? Zamiast kinder niespodzianki to wrzucam właśnie czy jakąś kulę do kąpieli, coś takiego ekstra, z czego dziecko też się ucieszy, a nie będzie mu to rujnowało zdrowia. I zdaję sobie sprawę, że mogę być jedyną matką, która tak robi, ale od tego się zaczyna, tak? Od pierwszego kroku, od pierwszej osoby, od pierwszej zmiany, która pokaże, że można inaczej.
I tu oczywiście też, jeżeli chodzi o jakieś imprezy i tak dalej, to też jest to, wiem, że to też jest problem, że są sale zabaw, które tylko oferują słodycze jako posiłek w tym wszystkim. Jeżeli takie dziecko chodzi, nie wiem, raz w miesiącu albo ma kumulację takich imprez ze słodyczami, to i tak spożyje tego cukru za dużo. I jak policzymy jeszcze cukier na przykład z placówki, ze szkoły czy z przedszkola, który jest tam powiedzmy w większych ilościach niż być powinien, no to bardzo łatwo w dzisiejszych czasach ten cukier naprawdę spożyć w nadmiarze. Więc tu też jakby kwestia tej świadomości, że można inaczej te posiłki no, przygotować, może też zmiana jakiejś oferty. Podejrzewam, że to by też musiało wynikać z oczekiwań rodziców, bo jakby rynek to często jest kwestia tego, co ludzie są w stanie kupić, zapłacić za to. To takie moje luźne przemyślenie w tej chwili. Perspektywa osób z zewnątrz, czyli dziadkowie, którzy uważają, że, że miłość okazują słodyczami, że przecież daj spokój, nic mu nie będzie, jak czasami zje od czasu do czasu. Tylko że jak policzymy od czasu do czasu te wszystkie okazje typu Mikołajki, Boże Narodzenie, urodziny, święta, walentynki, urodziny kolegów w przedszkolu, urodziny kolegów w salach zabaw, gości, którzy nas odwiedzają i wręczają coś słodkiego i tak dalej, to tych okazji jest dużo na każdym kroku. I to już nie są te czasy, kiedy dziecko dostawało czekoladę, która była rarytasem, tylko to jest dosłownie no mnóstwo, mnóstwo różnych y, słodkich rzeczy i okazji, kiedy, kiedy te dzieciaki po prostu to otrzymują, nie? I tak wracając do tego, to warto też jakby uświadamiać też dziadków, że mogą kupić dziecku na przykład jakościową czekoladę, że mogą kupić owoc, jeżeli dziecko ma jakiś ulubiony owoc, a ceny owoców teraz są akurat takie, że w sam raz nadadzą się na prezent. Można kupić wtedy mango, można kupić jakiś kiwi gold, który jest słodsze, czy smoczy owoc. Coś, co temu dziecku przysporzy zdrowia, tak? Bo to tak naprawdę no też nie jest fajne, jak dziecko się cieszy tylko dlatego, że dziadek przyniósł czy babcia coś słodkiego, a nie dlatego, że ten dziadek czy babcia są, tak? Po prostu. Więc dobrze jest po prostu budować te zdrowe skojarzenia i myślę, że uświadamiać też dziadków i otoczenie, że to nie jest krytyka ich sposobu wychowania, że, że my jakby negujemy wszystko, co oni robią czy robili, przez to, że kupują słodycze, bo bardzo często starsze pokolenie może poczuć się atakowane na zasadzie, no to co, ja, jak ja robiłem tak kiedyś, czy moja matka robiła tak, no to robili źle, więc jakby mogą czuć się osądzeni, albo mogą nie widzieć tego problemu, który w tej chwili jest. Może też nie, jakby te, nie nadążyli za tymi zmianami, które nastąpiły, bo one nastąpiły bardzo szybko. I to, co dzieci mają teraz, to jest nadmiar, tak? Tak jak wcześniej wspomniałam. Więc myślę, że uświadamianie dziadków na uniwersytetach trzeciego wieku, znaczy dziadków, dziadków, babci, seniorów, uświadamianie ich na uniwersytetach trzeciego wieku, czy na jakichś pogadankach, wykładach, czy docieranie do nich w różnych kanałach, bo teraz widzę, że coraz więcej osób ogląda nawet na Facebooku, ma, przegląda różne posty, więc jakby edukacja na różnych poziomach też może mieć wpływ i też tutaj trzeba na pewno czasu i też myślę, że no nie przekonamy wszystkich, bo będą osoby, które są po prostu niereformowalne, a na siłę nikogo nie zmienimy, zwłaszcza osoby dorosłej. A wracając jeszcze na chwilę do placówek, to jeżeli chodzi o żywienie w szkołach, przedszkolach, to uważam, że warto by zacząć od edukowania personelu, bo bardzo często jest tak, że wiadomo, kuchnia gotuje kuchnia. Kucharki gotują to, co często mają narzucone gdzieś tam przez dyrekcję, ale jest to często uwarunkowane tym, żeby jedzenie się nie marnowało, czyli żeby dzieci zjadły. I tu znowu to, co dzieci wynoszą z domu, przynoszą do przedszkola, więc jeżeli dzieci będą mniej więcej podobnie nauczone jeść podobnych produktów, to łatwiej będzie planować posiłki w przedszkolu. Ale nigdy nie możemy liczyć na to, że to będzie jakby idealnie pod kreskę, bo są dzieci, które po prostu są bardziej wybiórcze pokarmowo, są takie, które zjedzą wszystko i im nie przeszkadza, są takie, które mają okresowo gorsze tolerowanie nowych rzeczy, tak zwana neofobia żywieniowa. I myślę, że to też warto przy kompozycji posiłków uwzględnić, tak żeby po prostu te dzieci czuły się bezpiecznie, ale jednocześnie, żeby to nie wpływało na ograniczenie menu w przedszkolu. Więc to też myślę, że warto pokazać właśnie personelowi, jak można w praktyce to zrobić, bo to też nie jest łatwe. Więc myślę, że bardziej ta edukacja niż na przykład narzucanie kolejnych nowych ustaw, tak jak teraz od września ma wejść takie rozporządzenie, które będzie na szkołach wymuszało, wymuszało, no, żeby raz, raz w tygodniu serwowały totalnie wegański posiłek. Wegański, czyli bez jajek, bez produktów mlecznych, bez produktów odzwierzęcych. Czyli to nie będzie fasolka po bretońsku klasyczna nawet. Prawdopodobnie będą musieli bazować na strączkach. Więc mam nadzieję, że nie skończy się to na suchym ryżu z duszonym jabłkiem, bez dodatków, bo się <laughs> będzie wpisywało jakby w ideę, tylko że no, dostaną tutaj szkoły, przedszkola publiczne propozycje, jak mają z tego wyjść. Tylko problem będzie, kiedy dzieci nie będą gotowe na tą zmianę i ten posiłek wegański będzie lodowa- lądował w koszu, a przepis będzie martwy. Więc myślę, że to już tak naprawdę w tej chwili powinny być jakieś przejściowe zalecenia, programy edukacyjne, które najpierw nauczą ludzi szykować w domu pewne rzeczy, tak żeby dzieci mogły mieć wcześniej z nimi styczność, żeby rodzice też wiedzieli, jak reagować, jak sobie radzić z dziećmi, które mają jakieś problemy z wybiórczością, z jedzeniem, żeby po prostu nie utrwalać tego.
I, i żeby rodzice wiedzieli, że gramy wszyscy do jednej bramki, że tak naprawdę jeżeli stworzymy dzieciakom właśnie takie bezpieczne, zdrowe otoczenie, to zwiększamy szanse na ich zdrowie, bo ułatwiamy im zdrowe wybory. I myślę, że tu o żywieniu dzieci można mówić by więcej. O żywieniu młodzieży pewnie też, chociaż tam już są zupełnie inne pobudki, coraz większa samodzielność, prawda? I coraz mniejszy już wpływ rodzica, który często w ogóle jest negowany. Więc no, temat rzeka, aczkolwiek no, każda ta sytuacja, każda grupa wiekowa wymaga swojej, swojego podejścia, bo, bo naprawdę te dzieciaki też nie mają łatwo. One są z każdej strony bombardowane różnymi marketingowymi przekazami, na które są po prostu podatne. Z każdej strony serwowana jest im żywność na każdym kroku, wysoko przetworzona. Wchodzisz, wystarczy wejść do Żabki, tak? I chcemy kupić coś na szybko, a od razu ktoś nam serwuje hot doga, czy tam nie wiem nawet co. Hot dogi najbardziej mi się zapamiętały. Czy wchodzimy na stację benzynową, tankujemy auto i też nam proponują hot doga. Więc jakby na każdym kroku te posiłki są serwowane i jak ktoś ma do tego słabość, no to bardzo łatwo może temu ulec. Zwłaszcza że te opary tych wszystkich zapachów z tych posiłków, no to one się wszędzie tam unoszą i kuszą po prostu te osoby podatne. Więc taką, tak jak wspominałam, podsumowując tą tarczą ochronną, taka jeżeli dziecko ma zdrową dietę, jest nauczone jeść zbilansowane posiłki, będzie bardziej odporne na takie, w cudzysłowie mówiąc, dziadostwo, tak? Mówiąc prosto, takie przetworzone posiłki. Będzie dużo łatwiej mu w tym wszystkim wytrwać, będzie bardziej skoncentrowane, będzie zdrowsze metabolicznie, łatwiej będzie mu się zmobilizować do aktywności fizycznej, nie będzie odczuwać senności, problemów z koncentracją. I, i przede wszystkim podarujemy mu to, co jest najcenniejsze, czyli zdrowie, zdrowie w przyszłości, to, że nie będzie musiało walczyć z nadwagą, że nie będzie musiało zmieniać nawyków i w świecie, w którym będzie jeszcze coraz więcej pokus, będzie potrafiło sobie po prostu poradzić. Więc bardzo wielu moich pacjentów w tej chwili dorosłych wspomina, że, że bardzo żałują, że nie wyciągnęli pewnych rzeczy z domu. Oczywiście tu nie chodzi o obwinianie rodziców, bo oni mieli prawo nie wiedzieć, wtedy nie było też takiej wiedzy. Czasami byli zapracowani, czasami byli, musieli pracować po prostu dużo, być nieobecni, a może sami też nie wyciągnęli z domu pewnych produktów, yy, znaczy pewnych nawyków. I to wszystko jakby mając świadomość, co my możemy tym naszym dzieciom dać, myślę, że warto. Jestem ciekawa, jakie macie przemyślenia po tym odcinku podcastu. Oczywiście można by mówić w nieskończoność, mówić dużo, Ale uważam, że gra jest warta świeczki, bo takie dzieciaki w podstawówce to one jeszcze chętnie słuchają. Jak taki dietetyk przyjdzie na warsztaty, no to mamy te oczy takie wpatrzone <laughs> i one naprawdę tak szczerze patrzą, szczerze zadają pytania, czasami szczerze komentują. I, i, i warto wykorzystać ten ich potencjał do, do budowania tych nawyków. Pamiętajcie, że my nie musimy być idealni, też nie trzeba tego robić idealnie. Wystarczy po prostu chcieć działać. To zapraszam. Jeżeli te, ten odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, żeby nie przegapić najnowszych odcinków. Dziękuję za uwagę i zapraszam do posłuchania następnego odcinku. A jeśli czujesz, że potrzebujesz pomocy lub masz dziecko, które potrzebuje pomocy w zmianie nawyków, w ogarnięciu tych posiłków, które do tej pory je, jeżeli czujesz, że twoje dziecko potrzebuje wsparcia, czy wasza rodzina potrzebuje wsparcia w zmianie nawyków, w poprawieniu diety, to zapraszam do kontaktu w opisie do tego odcinka na stronie diet myślnik fit kropka p l znajdziecie więcej informacji na temat tego, jak mogę pomóc. Dziękuję za uwagę. Sonia Zastawnik.